Obowiązują nowe obostrzenia w walce z koronawirusem. Rząd podjął specjalne środki bezpieczeństwa, między innymi nakaz pozostania w domu bez uzasadnionego wychodzenia.
Każdy mieszkaniec Polski ma obowiązek przebywać w domu, natomiast oczywiście są od tego wyjątki. Tutaj oczywiście zwolnione są od tego osoby, które muszą dojechać do pracy, które muszą być w pracy. Po drugie, również dozwolone będą takie czynności konieczne, typu opieka nad dziećmi, opieka nad rodzicami, potrzeba kupna leków, potrzeba zrobienia zakupów spożywczych albo środków, które są niezbędne w domu, jak choćby środki czystości.
W trosce o bezpieczeństwo społeczeństwa uchwalono nowe zasady poruszania się środkami transportu.
W pojazdach komunikacji nie będzie mogło przebywać więcej niż konkretna liczba osób. Na przykład w Krakowie w, w autobusach przegubowych nie będzie to by była być mogła liczba większa niż trzydzieści pięć osób. Natomiast jest taka zasada, że co drugie miejsce siedzące musi zostać puste.
Województwo małopolskie stara się wspierać wszystkie działania związane z zapobieganiem rozprzestrzeniania się koronawirusa. Liczymy, że nowe obostrzenia i nowe zasady bezpieczeństwa będą skuteczne i pomogą w zwalczaniu epidemii.